Na boisku przy kąpielisku Bugla odbył się turniej piłki ręcznej plażowej w kategorii juniorek młodszych. Wydarzenie zostało zorganizowane w celu promocji zbliżających się Mistrzostw Świata w piłce ręcznej.
Za chwilę Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej, właśnie w Katowicach, styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i no już od kilku miesięcy trwają akcje promocyjne zachęcające do, do udziału właśnie w tych nadchodzących Mistrzostwach Świata. Między innymi dzisiejsze wydarzenie ma na celu pokazać, że, że odbywa się w naszym mieście, w województwie śląskim w styczniu przyszłego roku tak ważna impreza jak Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej. I dzisiaj mamy okazję zobaczyć troszkę inną dyscyplinę, bo piłkę ręczną, ale w wydaniu letnim, plażowym.
Trzy zespoły, każdy z każdym, dwa razy grają ze sobą, także łącznie sześć spotkań. Drużyny z Husarii Lubliniec, Sośnicy Gliwice i Akademii Handbalu Ruch Chorzów. To są czołowe drużyny plażowe w, tym, w tej kategorii wiekowej, bogate w reprezentantki województwa śląskiego.
Znakomita zabawa, zespół, ee, dobrzy trenerzy i chyba tyle. Słońce, bo główną ideą piłki ręcznej plażowej było to, żeby się dobrze bawić w duchu fair play, bo to w przeciwieństwie do piłki ręcznej halowej tutaj nie ma kontaktu między zawodnikami, więc to też powoduje, że każdy może grać z każdym, młodsze dziewczyny mogą grać ze starszymi, co tym bardziej powoduje, że, e, że się integrują.
Teraz weszłyśmy w juniorkę młodszą, jesteśmy tak naprawdę tą wersją młodszą, dlatego że jesteśmy rocznikiem zero siedem zero osiem, ale tak jak widać, no nie odstajemy od y, starszych dziewczyn.
Jest to sport tak naprawdę dla, dla każdego. Od najmłodszych lat można biegać po piasku, biegać po parkiecie i, i tą piłkę ręczną uprawiać. Myślę, że to fajnie, fajnie dzisiaj wygląda. Pogoda dopisała, fajna widowiskowa dyscyplina sportu, którą się dobrze po prostu ogląda.
Przed nami przyszłoroczne Mistrzostwa Świata. Staramy się promować tę imprezę zarówno na obiektach halowych, jak i na plaży. W przyszłym roku zapraszamy od jedenastego stycznia do Katowic. Mam nadzieję, emocje gwarantowane. Województwo śląskie i miasto Katowice tutaj wspierają nas dzielnie w organizacji tego wydarzenia.
W turnieju piłki ręcznej plażowej juniorek młodszych trzecie miejsce zajęły zawodniczki drużyny S P R Sośnica Gliwice, drugie Akademii Handbalu Ruchu Chorzów, natomiast puchar za pierwsze miejsce wygrał Handball Club Husaria Lubliniec.